Biorę już młot i ruszam na robotę.
No dobra, w końcu się udało uzyskać taki efekt po trzecim razie. Ale jeszcze w rogach miałem nie malować pędzlem, ale pomalowałem, ale na bieżąco przecierałem wałkiem. Także jest piknie. Dla mnie bombaj.
Jestem zadowolony.
Jest all inclusive w kiblu. Teraz. Ale no prawie. Jak odrywałem taśmę, to mi się lekko zaczęło odrywać razem z farbą. Musiałem przyciąć. Ale przyjdzie akryl, będzie piknie. No i tu tą rurę zaraz będę malował. Tą samą farbą opierdzielę, będzie trzymać.
A jak?
I tu muszę, jak zdejmę papier, odkleić ładnie i wszystkie te rogi wyrównać, podkleić taśmą jakąś jeszcze. Bo to na razie nie wygląda za ciekawie, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jadę z malowaniem teraz. Tych rurek najpierw. Na raz. Dobra, przemalowałem sobie te rury. O, ta farba jakby do rur była, a nie do kafelek. Lepiej pokryło jak te kafle.
To dobre jest.
Jeszcze raz będę musiał machnąć. Teraz ten grzejnik będę jechał. O, elegancki jest. Ja bym taki zostawił, taki styl staroszwedzki, można by rzec.
Co on pierdoli?
Tu trochę odrapane, trochę tu. Dla mnie rewelacja. O, <clears throat> to też jest taka farba do malowania pomieszczeń, no łazienek, pomieszczeń tam, gdzie się woda leje. Do kafelek też pewno by dało radę malować. Miałem, jest jeszcze pół mi zostało. Ten grzejnik opierdzielę. Myślę, że będzie dobre.
W sumie tak.
Zobaczymy. Taki zagięty pędzel mam. Żeby tam trochę przemalować w środku chociaż. Tyle się da. Tak to tym małym tutaj na razie zacznę męczyć. Trochę zakurzone. Ale dobrze jest. Farba pokryje.
Tu jakieś włosy.
Panie, idź pan w chuj.
To jadziem. No ona ładnie kryje ta farba. To jest plus. Ale czy się będzie trzymać? Nie wiem.
Nie wydaje mi się.
Ale że dobrze kryje. Mówię, lepiej kryje jak na tym kafelkach. Jeszcze jest ta druga farba, ale to jest <clears throat> na tej samej bazie, inna marka po prostu. Może nawet lepsza ta farba. Będzie pięknie pomalowane. Ja bym dał jakiś kolorek na ten grzejnik, ale klient chciał taki, to nie będę się kłócił. Może go zabuduję kiedyś. Ale to może kiedyś. Plot for... Coś tu pisze. Plot for Redling. Coś tam pisze. No to jest typowa blacha pod grzejniki. Jeszcze tej lepszej jakości. Żeliwne, o. Jest trochę tych żeberek, kurde. No i dobra. To będzie. Teraz jedziemy żebra. Użyjemy ten drugi pędzel. Zobaczymy, jak on się będzie sprawdzał. Z góry trochę. Dobra, tyle ile się da radę. Tu nie będzie strzelał. Da się jakąś półeczkę czy coś i nie będzie widać, że tam nie malowane. Dobry plan to jest. Zobaczmy, jak tym będzie szło. O! Elegancko. Dużo nie trzeba malować. Tyle ile się przemaluje.
Ważne, że z daleka będzie dobrze wyglądać. Wiem, że klient okulary nosi, to nie będzie widział, że tam nie pomalowany. Że dobrze jest. Tych klientów jak najwięcej. Jest trochę malowania. Jak to pomaluję, wtedy pokażę. Jak tu nie zasnę oczywiście. Dobra, kaloryfer upierdzieliłem, jak widać. W międzyczasie pędzel, o, elegancki, wygłem. Trochę lepiej to przemalowałem od środka. Także jest git. Dobra. I teraz we kiblu se obkleiłem już tu przy zlewie taśmą. Zaraz będę akryl wkładał. To trochę lepszy wezmę. Takie coś. Illibrook, bardzo dobra firma akrylów. Ten, co fugi tutaj wypełniałem, to był trochę taki tańszy. Ten jest już taki lepszy, także śmiało przy zlewie mogę opierdzielić. Pomału zacząłem wyklejać tu naokoło taśmą tesą niebieską. Tesa. Dla mnie tesa taśmy najlepsza marka. Niezawodne, jedyne. Przynajmniej te dotychczas co ja używałem. Na tych taśmach się jeszcze nie zawiodłem. Dokładna, trzyma, jak widać, do kafelek. I droga. Ale warta swojej ceny. Dobrze przykleić. I zaraz to przemaluję. A, najpierw wezmę to gruntem takim zrobię. Zaraz pokażę. Przelecę. Wtedy to chwilę przeschnie i zaraz pomaluję na raz. Taki specjalny grunt do łazienek. Ja go użyłem. Prysznicem normalnie pomalowałem sobie i użyłem ten grunt i farbą taką specjalną. Lepsza, to jakieś gówno jest.
Lepsza taka farba i normalnie się trzyma. Nic się nie dzieje z tym. Także też tak można. Dobra, sobie tak obkleję naokoło. Pokażę, jaki grunt, może ktoś kojarzy. Takie coś. Alcro firmy. Tet grunt ferry wotum do pomieszczeń. Zarąbisty. Dobra. Opierdzielę zaraz. Tym akrylem to jest ten lepszy. Nie wiem, czy mi się wycisnął do końca, bo mam... Kurwa. Wziąłem końcówkę z tamtego. Dobra. Paluszkiem. Kurwa, ciężkie. Ciężkie tu dojście. Dobrze jest. Nie trzeba nawet malować. Nie no, tam kiedyś pomaluję. Dobra, zerwę tą taśmę teraz od razu. Tutaj z boku nikt nie będzie widział. Że będzie siedział. O! Dobra. No i gitara. Tylko tam trochę podmalować później, jak podeschnie. Dobra, nie będę jechał, nie będę tego ruszał już. No i teraz tym gruntem przelecę. Tutaj to, co farba nie złapała. O, tu jest. Tu też jest takie miejsce. Jak ktoś to silikonował. No i nie złapała farba w tych miejscach po prostu. Kurde, no nie da się obniżyć. Taśmy żeś pan nakleił. Dobra, z góry. Będzie to widzieć. Ciekawe, czy to nie wyschło. Nie. Dobre jest. No, dobre. Wymiesza się. Będzie elegancki gruncik. Naprawdę bardzo dobry. Bardzo dobra rzecz.
Malowałem tam pod prysznicem, to byłem sceptycznie nastawiony. A już czwarty, trzeci rok, nie, czwarty rok chyba, czy trzeci, nie wiem. 3,5 roku chyba. I tam się nic nie dzieje. Czy gdzieś nawet się maluje sufit i są takie przebarwienia, czy gdzieś woda przekapywała, czy coś. Czy pająk nawet nasrał. To tym ja zawsze gruntuję i wtedy ładnie bierze zawsze to. Nie ma problemu. Że sobie przegruntuję. Tutaj tą fugę na dole też. Prawdopodobnie silikon jakiś. Później zaraz przemaluję. Jutro przemaluję. Ładnie niech podeschnie sobie. Dobra, zagruntuję to. Przemaluję jutro. Siema, nowy dzień. Ostatni. O, zdjąłem sobie taśmę. Teraz to wygląda tak. Tu też podmalowałem. Lepiej jest. No jest różnica. Muszę wyczyścić jeszcze podłogę. Jak widać, ten grunt zdziałał cuda, bo ładnie jest przemalowany wszędzie. Estetycznie to wygląda. Że jestem zadowolony.
To jest takie fajne, eleganckie, no.
Podoba mi się ta robota. Też wszędzie w miarę dobrze wszystko wygląda. Tylko muszę te gniazdka powymieniać. Ale na razie mi się nie chce.
W dupie mam, a jak?
Także jest git, robota. Rurki eleganckie. Nie no, dobrze to wygląda. Grzejnik też drugi raz opierdzieliłem. Można by trzeci, ale już mi się nie chce, pierdzielę. Ile można jeden grzejnik malować? Dobra, muszę zdjąć ten papiren. Ściany też w miarę dobrze wyglądają, sufit. No i te okna będę na wiosnę wymieniał i drzwi, także będzie robota.
W sumie tak.
No i po robocie. O, tak to wygląda. Po zdjęciu.
Tutaj dobrze wygląda, ale te listwy jeszcze będę musiał dołożyć takie ćwierćwałki, bo jak dam bliżej, to już nie będzie dobrze wyglądać. O! Ale z daleka dobrze. Najważniejsze, że efekt z daleka jest. Góra. Sufit. Sufit mógł być dwa razy pomalowany, ale nikt nie będzie strzelał. Tu kaloryfer. Trochę lepiej jak było. No i to okno i drzwi, no to wiadomo, będę wymieniał. Te drzwi też może wymienię. Bez rewelacji. Ale nie wszystko naraz, roboty trzeba oszczędzać.
To mi się podoba. O to chodzi.
Tu. O, ta ściana, jak ona wyglądała. Trochę lepiej jest. Klamki takie o, zamontuję, będzie lepiej. Ale widać krzywe te drzwi. One były czarne. Mówię, na wiosnę drzwi się szykują do wymiany i okno. Także będzie robota. Grzejnik elegancko pomalowałem. Nie, dobrze, dobrze wyszło. Jak na to, co było, to jest naprawdę nieźle. Do następnego projektu. Narka.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.